Witam Was, raki. To jest dla Was czytanie na wrzesień 2019. Zobaczymy, co się będzie działo dla raków. Jakie są wiadomości? Rak, wrzesień 2019. Rak, wrzesień 2019. Jak wygląda sytuacja? Ok, czwórka kijów. Jakie są wyzwania? Dziesiątka pucharów. Co jest przyczyną? Sąd i królowa pentakli. Co było w przeszłości? Okay. Dwójka pucharów. Co macie w głowie? Czego byście chcieli? Do czego dążycie? Umiarkowanie. <clears throat> Najbliższa przyszłość. Najbliższa przyszłość. Czwórka pentakli. Ok. Głupiec i siła. Dobrze. <clears throat> Wy w tej sytuacji. Wy w tej sytuacji. Ósemka pentakli. Co się dzieje dookoła? Szóstka mieczy. Za dużo. Czego nie widać? As mieczy i dziesiątka. As pentakli i dziesiątka pentakli. I potencjalny wynik. Dziewiątka pentakli. Okay, zobaczmy. Pod spodem mamy dziesiątkę kijów.
No dobrze, raki, zobaczmy. Bardzo dużo kart dotyczących związku, miłości, związku, który przechodzi na nowy etap. Być może jest to na przykład zaczynacie mieszkać razem. Jest to nowy jakiś etap właśnie w tej relacji, poważny i ogólnie wygląda to wszystko bardzo ładnie, muszę powiedzieć. Chociaż no, wiąże się to z jakimiś no, czy nakładami finansowymi, prawda? Bo na przykład się przeprowadzacie i trzeba za wszystko zapłacić, albo no, jakby zainwestować. Jest tutaj inwestowanie w coś. Jest dużo też, właśnie mamy te dwie dziesiątki pentakli i znowu dziesiątka pentakli i dziesiątka pucharów, także jakby no, w wielu kartach pokazuje się tutaj po prostu związek, który jest poważny, ma poważny potencjał i no, silna ta jakby, no, czy dotyczy po prostu to twojego obecnej jakby rodziny, jesteś w takim związku i przechodzicie na kolejny etap, ale jest tutaj ważna informacja właśnie dotycząca tego, czy poznajecie kogoś, ale raczej wydaje się, że już ten okres flirtu tutaj macie za sobą. No dobrze, ale zobaczmy po kolei. No, karta, która mówi o sytuacji, czwórka kijów, no mówi o świętowaniu. To jest to karta Brama, bardzo jedna z moich ulubionych, ponieważ ona mówi o, jest to karta 1111, tych drzwi otwierających się do jakby nowego etapu w życiu, nowego wymiaru i wiąże się z ukoronowaniem pewnego, no jest to jakieś święto, ukoronowanie pewnego etapu, który mamy za sobą i przechodzimy dalej, przechodzimy ku nowemu. Jest to też karta czwórki, więc tu jest pewna stabilność osiągnięta. Mamy tutaj też czwórkę tą pentakli. Zaraz. Ja myślę, że no, ponieważ w przeszłości jest ta dwójka pucharów, więc jest to spotkanie swojej połówki, związek, który był nam pisany, który jest błogosławiony. Mamy tego lwa tutaj. Tutaj. Myślę, że no, macie po prostu ze sobą spotkanie kogoś naprawdę wyjątkowego i uczucie jest z jednej i z drugiej strony i przechodzimy do nowego etapu, tak? Karta ta czwórki pentakli może również mówić, że na przykład spotykaliście się, teraz jesteście już parą. Jest jakby coś zupełnie, jest jakby nowy wymiar właśnie tej relacji. Jest jakieś świętowanie. To jest również karta po prostu ślubu, bądź właśnie takiego zamieszkania razem, ponieważ ta czwórka, ona reprezentuje taki fundament, tak? To są takie cztery nogi od stołu i, prawda, ciężko jest przewrócić stół, naprawdę trzeba, dlatego jak jest trzęsienie ziemi, wszyscy się chowamy pod stołem, tak? Jest jakiś fundament, który jest bardzo stabilny, tak? I jest jakaś ochrona tutaj na górze. I no w ogóle <laughs> wiele jakby kart pokazuje tutaj, że no, jest to uczucie dobre i dobre również połączenie charakterów. Jakby to, co ty też masz w głowie, tutaj raku, no połączenie wody i ziemi. No mamy tą ziemię, jakby tą królową pentakli, może być to osoba spod znaku właśnie ziemskiego, czyli koziorożec, panna, byk, bądź ktoś, kto jest bardzo taki ugruntowany, stabilny. No dużo kart tutaj wskazuje na właśnie na rozwój w ogóle tej relacji i jakby, bo jest ta woda, która podlewa tą ziemię i jak mamy i wodę, i ziemię, no to, prawda, no tylko rosną plony, tylko niech rosną, prawda, odrobina słońca i po prostu będzie z czego zbierać plony na przyszłość. I tak to wygląda, że jest to bardzo obiecujące. Więc co tutaj no jest? Jest uczucie, jest połączenie fajnych charakterów, prawda, bo czasem ten charakter przeszkadza, mimo tego, że jest uczucie i znowu są turbulencje, natomiast tutaj nie. Są i intencje, i uczucie i tak jakby spotkaliście się też w odpowiednim czasie, tak, więc jakby życzenia serca są podobne, także wszystko tutaj jakby się zamyka. Bardzo, bardzo fajnie. Jeżeli jesteś już w długim związku, raku, no to jest tutaj pewne dopełnienie, tak? Cieszycie się właśnie tym związkiem, cieszycie się jakimiś nowymi planami, być może jest właśnie zmiana mieszkania, bo bardzo tutaj wygląda na to, tak jakbyście podejmowali decyzję właśnie, czy przeprowadzali się, czy właśnie zmieniali miejsce zamieszkania, bądź jakby no, zmieniacie coś na pewno na lepsze.
Tak? Chociaż tego tutaj nie widać za bardzo. Ale fajnie, myślę, że ta decyzja jest tutaj podjęta wspólnie i jakby to, co masz w głowie, to znowu jest taka harmonia, spokój. Prawda? Mamy te dwa puchary, które były w przeszłości. I to, co masz tutaj w głowie, to jest ta komunikacja pomiędzy jednym a drugim, połączenie wody, czyli twojego żywiołu raku i tej ziemi. Myślę tej osoby, która tutaj jest reprezentowana właśnie przez tą ziemię, albo no poważne takie plany właśnie zasadzenia ziarenka. <laughs> I tutaj może być po prostu planowanie potomstwa, tak? Wchodzimy w nowy etap związku. Wszystko natomiast wygląda bardzo ładnie, bo ten anioł, który tutaj jest, no dwukrotnie tutaj mamy właśnie tego anioła, więc jakby opieka góry jest, można tak powiedzieć, tak? I no, karta umiarkowania również mówi o takim związku, który ma bardzo duży taki pierwiastek przyjaźni i takiej harmonii. Także no fajnie, ponieważ mamy i takie zauroczenie, i harmonię, i przyjaźń, i wchodzimy na nowy etap, tak jakby nowe drzwi się otwierają i z tego jakby będzie można budować. Pod wszystkim jest właśnie dziesiątka kijów, więc ona może mówić o tym, no, mamy tu kilka dziesiątek, jedna, druga, trzecia. Myślę, że pewien etap zamykacie. No, dziesiątka kijów czasem po prostu mówi, że zabieramy swoje manatki i przenosimy się do innego domu. Po prostu mówi o przeprowadzce. Karta może mówić również o tym, że po prostu jest dużo obowiązków, bo dużo się by chciało tutaj zrobić. Co jest podstawą? Podstawą jest sąd właśnie i Królowa Pentakli, więc sąd w ogóle mówi o takim powołaniu, o właśnie tym wołaniu anioła, często mówi o nowym życiu, więc może cały ten nowy etap wiązać się właśnie z przeprowadzką się gdzieś indziej i rozpoczynamy właśnie nowe życie dla tej rodziny. Jest to czasem również wiadomość, prawda, tak jakby, która przychodzi z niebios. Jest to karta, no i mamy te dwa anioły, która bardzo to czytanie nasyca takim przeznaczeniem, że co się miało tutaj właśnie wydarzyć, to się wydarza, zwłaszcza te dziesiątki, które też mówią o zamykaniu jakby pewnego etapu, jakiejś kulminacji, natomiast one są pozytywne. Jest tu na pewno dużo, dużo możliwości, dużo już jest osiągnięte.
I jakiś nowy etap będzie się zaczynał. Ta karta sądu również mówi o takim zmartwychwstaniu, o osądzeniu, tak? Natomiast bardzo pozytywne są tu aspekty, więc ja myślę, że może również ta karta mówić o tym, że decydujemy się, tak jakby jest ostateczny osąd pewnej osoby, tutaj pozytywny, i stwierdzamy, że tak, to jest ta osoba, z którą, tak jakby ty masz to w głowie, z którą chcę spędzić życie, tak? Rozpocząć nowe życie, zupełnie nowy etap. Co jest wyzwaniem jakby tej sytuacji, tej czwórki pucharów? No, mamy dziesiątkę pucharów, ale dziesiątka pucharów w ogóle mówi, że co może być wyzwaniem? Takie zadowolenie wszystkich dookoła, tak? Tak jakby może być szczęście rodzinne, ale tak jakby całej gromady. Może być tak, że powiedzmy przeprowadzacie się do innego kraju, prawda? Albo wracacie na przykład do Polski i jakby jest to bardzo przemyślana decyzja, ona przyniesie duże efekty, będzie dobra dla wszystkich, dla całej rodziny, ale powiedzmy sytuacja się nie podoba dzieciom i jakby no, może być wyzwaniem jakby uszczęśliwienie wszystkich dookoła, tak? Ktoś może być tutaj niezadowolony. Natomiast te aspekty tutaj są pozytywne i może to się wiązać jedynie z tym, że po prostu następuje zmiana. I nikt nie lubi zmian i prawda, ciężko nam zobaczyć, że zmiana prowadzi do lepszego, tak? Bo jakby jeszcze się ona nie odbyła i trzeba się odważyć. Ty w ogóle również jesteś tutaj jako ósemka pentakli. Ósemka pentakli mówi, często ta karta pokazuje, że w 80% coś już jest zrobione, tak? To jest też bardzo pracowita karta upiększania, upiększania domu. Być może tutaj właśnie wykańczamy mieszkanie, tak? Natomiast jest jakby jak się tutaj czujesz, że bardzo dużo jest tu zaangażowanie w ten nowy początek i dużo jest tutaj Twojego wkładu w tą sytuację, ja widzę, ale wiąże się to z tym, mam wrażenie, że jest silna potrzeba takiego zakorzenienia się. Ta Królowa Pentakli jest taką właśnie osobą, która bardzo jest stabilna i ma taką potrzebę właśnie zapuszczenia korzeni gdzieś w jakimś miejscu, ustabilizowania się właśnie. No i to może być jakby cała to Twoje zaangażowanie spowodowane tym, że po prostu wysoko oceniłeś, tak, tym sądem ostatecznym, czyli ostatecznie oceniłeś tą osobę, myślę bardzo tutaj pozytywnie, tak, No i chcesz jakby angażować się tutaj w to wspólne, tak? No, wygląda wszystko ładnie, ponieważ i tu jesteście razem, jakby na tej samej, jakby na tym samej fali nadajecie. Tu przechodzicie do nowego etapu. Ty w głowie masz cały czas pracę nad tym i chcesz, żeby to jakby jeszcze bardziej dopracowywać, tak? Jakby w nieskończoność, jeszcze drobinkę, jeszcze w tą stronę można to ulepszyć. Jest to ciągłe ulepszanie, wielki spokój, no i takie prowadzenie z niebios. Dużo pracy chcesz w to włożyć, także bardzo pozytywnie, tak? No, może nie wszyscy będą tacy super, super szczęśliwi, albo te dziesiątki w ogóle też mogą mówić, że chciałbyś bardzo dużo zrobić, raku, dla tej sprawy. Czyli na przykład możesz się zapracowywać po to, żeby mieć ten idealny dom, tak? Tu mogło być takie ostrzeżenie, że jakby życie rodzinne może jakby ucierpieć tutaj trochę, tak? Bo no nie będziesz miał aż tak dużo czasu. Co jest tutaj dookoła? No i właśnie dlatego też mówiłam o tej przeprowadzce, bo jakby dookoła jest szóstka mieczy. I szóstka mieczy, owszem, może mówić tutaj po prostu o przeprowadzce, o podróży. O podróży często mówi za morze. Ale ta karta również mówi, że jakby nie tylko ty jakby budujesz coś tutaj, natomiast twoje otoczenie widzi sytuację jako progres ku lepszemu również. Także bardzo fajnie. Co się szykuje? Co przynosi najbliższa przyszłość? No i mamy nowy początek. Czwórkę pentakli, więc coś stabilnego. I ten głupiec, ten nowy start jest pomiędzy jakimś stabilnym. Mi się wydaje, że bazujemy tutaj na tym dobrym związku, który trzymasz jak skarb. Czyli fundament jest, ale jest nowy początek i mamy też kartę siły. Karta siła mówi o znowu takim, no i ta karta wydaje się właśnie takim zebraniem do kupy jakichś przeciwnych sił. Umiarkowanie też właśnie na niektórych kartach mówi o powiązaniu właśnie ognia z wodą, czegoś takiego przeciwstawnego, o tym, że można jakby zupełnie jakby siły, które są różne albo różne zdania, jakby pogodzić ze sobą, tak? I dwie odrębne jakby jednostki mogą żyć razem w harmonii, tak? Na tym polega właśnie ta harmonia. Podobnie jest ta karta siły, więc ja myślę, że pojawi się jakaś nowa szansa. Ta karta no, głupca może również mówić o pojawieniu się dziecka.
Natomiast Twoja stabilność jest i Ty o nią dbasz. I tutaj jakby to, co jest fundamentem, to jest tutaj nie do ruszenia i na pewno będziesz to bardzo pilnował, tak? Jeżeli nawet jest ta przeprowadzka czy zmiana miejsca, to ja myślę, że ona tutaj jest naprawdę super zaplanowana i to będzie takie bez jakichś turbulencji odbywało się, tak? Jest dużo też spokoju, cierpliwości i z takim pozytywnym patrzeniem w przyszłość, nawet jeśli pojawiają się jakieś trudniejsze rzeczy, po prostu trudniejsze obowiązki. Wszystko załatwia się z takim spokojem. To, czego tutaj nie widzisz, no to jest As Pentakli, czyli nowy początek, który prowadzi do dziesiątki pentakli. Po prostu super. Te karty pokazują, że być może nie widzisz, że ten nowy start, który się tu szykuje, doprowadzi do takiego, nie wiem, założenia dynastii, szczęśliwej rodziny. To, co może wydawać się wyzwaniem na dzień dzisiejszy, po prostu jest do osiągnięcia, ale jakby nie widzisz tego, ponieważ jest dopiero ten as. Dopiero jesteśmy jakby na starcie, więc jakby nie widzimy jeszcze tej mety, tak? I to może powodować jakieś właśnie wyzwania innych jakby członków rodziny, tak? Czy jakby tego szczęścia, bo jeszcze tego wszystkiego nie osiągnęliśmy. No i jaki jest potencjalny wynik? Mamy dziewiątkę pentakli. Dziewiątka pentakli ogólnie mówi o dobrobycie, o niezależności, o inwestycji znowu w nieruchomości. No jest to karta osoby niezależnej, więc jeżeli tutaj się zastanawiasz nad kimś, no to jest to ktoś naprawdę warty uwagi, bardzo nawet powiedziałabym. Także no, karta dziewiątki pentakli mówi o pozostaniu byciu singlem, o takiej bizneswoman, która jest wolna i cieszy się jakby tutaj swoją niezależnością, ale w tym kontekście i zwłaszcza, że jakby już ta iskierka tutaj jest, myślę, że chodzi tutaj o dobrą inwestycję w nieruchomość, tak? Mamy tą dziewiątkę, która będzie prowadziła nas do dziesiątki. Jeżeli chodzi tutaj o właśnie nieruchomość, o upiększenie domu, na przykład jakiś remont albo jakieś wykończenie, to będzie coś bardzo ładnego i coś, co będzie zyskiwało na wartości w czasie również. Zobaczmy, także w ogóle bardzo pozytywne czytanie. Wszystkie karty są jasne, no, świetliste, mówią o progresie, także no jedynie co, no to po prostu możesz mieć dużo obowiązków, tak? I pod spodem mamy też wisielca, który mówi o tym, prawda? I kochankowie, więc karta mówi, żeby się po prostu tutaj nie zaharować, <laughs> powiem szczerze.
Bo jeżeli nie zadbasz też o swoje zdrowie i jakby odpoczynek, no to wisielec może mówić o jakichś problemach zdrowotnych po prostu. Jeżeli nie dasz sobie urlopu jakby od rzeczy, no to po prostu twoje ciało samo sobie zrobi urlop. Właśnie, no, wyłączając cię z obiegu przez jakąś właśnie chorobę. Także zadbaj o ten odpoczynek tutaj. Jaka by była jedna rada dla raków? A change in the wind. Bardzo ładnie, bo no, jest to jakaś zmiana. Decyzja jest podjęta, nowy etap się zaczyna, ale ona jest naprawdę tutaj pozytywna. To, czego tutaj nie widzisz, że od asa idziemy do dziesiątki. Jakby doprowadzi cię, ta droga doprowadzi cię właśnie do dziesiątki pentakli, więc to jest karta dobrobytu, no, którego możesz jakby na dzień dzisiejszy tego jeszcze nie widzieć. Change in the wind. No i ta karta no, mówi o tym, że jakaś zmiana się już zaczęła i ona będzie kontynuowana. Kto będzie znał angielski, będzie mógł sobie tutaj przeczytać. No, poczucie zmiany i o wietrze, wietrze zmiany, czyli wind of change, który po prostu będzie cię tutaj przenosił w jakieś nowe miejsca, tak? Natomiast no, naprawdę bym się tutaj nie stresowała. Może no, każda zmiana przynosi jakąś formę stresu, ale ta zmiana jest naprawdę obiecująca. I dobra inwestycja, tak jakby intuicyjnie wiesz, co trzymasz, co masz, jaki skarb masz w ręku. Znowu idziemy od ósemki do dziewiątki i do dziesiątki, więc jakby po kolei będziesz przechodził tą drogę, dużo pracy włożysz, jakby na koniec przechodzisz do dziewiątki, czyli kolejny etap, tą pracę, którą tutaj włożysz, raku, po prostu osiągniesz i no, nie widzisz, że prowadzi to jakby do kolejnego etapu, tak jak no, jesteś na drodze do sukcesu po kolei, krok po kroku, zwłaszcza takim materialnym, w wymiarze takim materialnym. Także ja bym tylko właśnie zwróciła na to uwagę, że jest dużo na Twojej głowie i dużo jest tych obowiązków i myślę, że to powinno tutaj się zmienić, bo inaczej no, mogą się pojawić jakieś problemy zdrowotne. Także jakby zadbaj o to, żeby po prostu nie nakładać sobie na głowę zbyt dużo, no i się nie stresować, bo jakby wszystko tutaj naprawdę ślicznie wygląda. Myślę, że to wszystko, raki. Pozdrawiam serdecznie, widzimy się za miesiąc.